Kurwa, to się nagrywa już? Halo? No siemano, siemano, Turmoil ponownie. Kończymy tą mapę, tak mi się wydaje już dzisiaj. Ratusz, aukcja, a teren sobie kupiliśmy. Odwiedzimy teraz sobie salon. Left o 1,3, no to zajebista cena jest. Bierzemy. 100% zniżki na te wszystkie. Kurwa, też bierzemy. Pewnie, że tak. Robimy aukcję udziału. Tak. 5%. Ona ma tylko 31 tysięcy, to ewentualnie ona może kupić. Damy 15. Damy 15. Nie będziemy żylić. 15, 15, 15. Ciu, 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 ciu. Kotyż, się jakoś przestraszyłem. No kupiła, no ona już ma 16. Dobra, nie przejmujemy się, lecimy dalej. Wydobędźmy tą ropę. Tu raczej nie będzie jakiś, nie wiadomo, jakiś złóż. Ten teren to już jest trochę przekopany przez wszystkich. Dobra. Lecimy. Gdzie to masz tutaj? Kurwa mać. Musicie zapierdalać niestety tam. No, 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 no. Dobra, wpięliśmy się. Wczoraj trochę, bo musimy koni więcej postawić. Dobra, nie stać nas. A co, tutaj nic nie ma? Halo? Szybko. Sprawdzać mi to. Tu jest gaz. Nie no, widzę, mamy mocny teren. Kurwa, to jakaś piętnastka jest, ty. To jest niemożliwe aż. Weźmy jeszcze tutaj dwóch chłopów wyślij. Dobra. Dawać tutaj, bo macie bliżej. O, coś tutaj masz. To już postawimy sobie kolejny. Zrobimy to tak. Puścimy to sobie tutaj tak. Tak. Musimy ten gaz ominąć. No gdzie to jest? Pierdol. Gdzieś tu obok jeszcze.
Ej, kurwa, jaka cena była. Co to miało być? Co to ma znaczyć? Tego nie przytulimy, za blisko postawiłem. A nie, dobra, 1,20, no to sprzedawać. Ale chujnia. Nie no, odłożyć trochę tej ropy. Tu się nic nie wydobywa. Polecę sobie na zwiady tak. O, tu coś jest. Nie zamykaj tego włazu, debilu. Trzeba trochę posprzedawać, bo nie mamy kasy. A chcę zrobić tak, że ulepszę wiertło. Przebije się tutaj. Jesteśmy. Przebije się aż tutaj. Posprzedawaj troszkę. Dobra. Tak, żeby tylko mieć na rury. Delikatny skanerek. Czy to są duże złoża? O, nie są aż takie duże. Kurwa, jest październik. A ja ani nie mam odłożonych złóż, ani gazu, ani tego nawet nie wydobędę. Zapasu też nie ma dużo. Więcej koni damy. Tyle, ile nas stać. Ale teraz nas nie będzie stać na... Dobra, włącz to. Otwieraj tutaj. Przelawać. 6 koła zysku. 4. Jeszcze lepiej. Oni. Ten co, ta co, 10 koła. Ona w ogóle bardzo rośnie w siłę, no. Nie podoba mi się to. Aukcja terenu. 19 miałem. Tutaj.
No ty, co, trochę kurwa pozarabiałaś kasy i teraz już się przepierdalasz we wszystko? Zamenda. Aukcja udziału. 8%. No nie no, muszę to kupić. Ile ty masz? 23 tysiące. To mogę za 21 kupić. Niech będzie 21. Czekamy, czekamy. No. No, ale za bardzo już wyrosła. Dobra. Lecimy. Tu i tu, ta. Dobra, włączyłem się. Kto mi powie, dlaczego jestem takim zjebem? Czemu znowu nie spojrzałem sobie na deale, które mi proponują? Dlaczego ja to robię? Dlaczego ja zapominam o tak podstawowych rzeczach? Nie skacz mi tu, bo mnie denerwujesz tylko. No i gdzie to masz? W piździe masz, kurwa. <laughs> Sorry. Ulepszaj te rury, bo znowu nie powyciągamy wszystkiego. Nie mam kasy. Przelawać tutaj. Rury ulepszać. Przelawać tutaj, bo widzę, że stoicie i nie macie kurwa co z sobą robić. Przelawać, przelawać, póki jest taka cena, bo już nam potem takie nie zaproponują. Dobra. Kreciki. 1,12, 1,6. O, dobra, tu coś jest dużego. Ulepszam rurwę. Dobra, zrobimy, no już.
Zrobimy tak. Pyk, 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 pyk i pyk. Kolejny silos trzeba wybudować. Kolejny silos. Pyk, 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 pyk. Wyciągajcie mi to maksymalnie. Tak, tylko że nie ma kasy na to, żeby to poulepszać. Bo tą rurę trzeba jeszcze ulepszyć, tą i tą. 94, trochę tutaj podsprzedawać. Gdzie? W którym? Czekamy. Połączymy się już tutaj. Tutaj i tutaj się połączymy. Dawaj małego skanerka sobie tu strzelimy, zobaczyć, żeby to... O, dużo, dużo. Dobra, już tam końcówkę ma, ale pomóż mu. A. Dobra, mi się wydaje, że to jest odpowiedni czas na to, żeby to łączyć. Ej, nie, nie, nie. Jeszcze mamy trochę gazu. Dobra. Zdążymy sprzedać to jeszcze. 32 tysiące. Zakończ ciężarę, bo już nie mogę na ten teren. O, diament był. Fajnie. 1000, 1000 jeszcze dodatkowe zyski jakie. O kurwa. Co to się wydarzyło? O, coś im nie poszło. Tam w ogóle na minusie jest, to na co? Byś musiał pożyczkę wziąć. Aukcja terenu na początek. No jakie oni tereny mają? Mieli w sumie. Ja tutaj. No nie przebijać się, macie inne tereny. Jak ona chce to kupić, jak ma minus 6 tysięcy? Minus 24 tysiące, no to nieźle. No to co, teraz może sobie aukcję udziału zrobimy. 5%? 10 tysięcy, 13. Za 10 kupuję. Nie no, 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 nie, no teraz to się nie postaraliście, no. Tutaj praktycznie koniec rozgrywki, a wy co, taką manianę odwalacie? <laughs> Nie no, mi się to podoba, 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 no. Fajnie, fajnie, fajnie. 10 koła. A nie no, jakie 10? Możemy dać z... Jak on to kurwa kupił?
13 tysięcy miałaś, no tak. To się wytnie. Salon. Kylie. 91, 67 to nie. Zobaczcie, 50% tak. William to chyba jest gotówka, nie? Dobra, 91 dajemy. A na którym to było? Na left. Go. Tak. Paluszki na bindach. Przyszykowane. Pyk, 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 pyk. I szukamy, szukamy. Dobra. Tutaj mamy. Tutaj damy. O, diament znaleźliśmy, jak fajnie. Dawaj tutaj. Dawaj tutaj. Stawiamy sobie kolejną kopalnię. Pyk. Pyk. Ulepszymy sobie te różyska. Nie mamy na konie. Tutaj teraz. Lepiej się opłaca. No, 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 no. Sprzelawać, sprzelawać, sprzelawać. Lecimy z krycikami na dół. I zbiorniczki jakieś, na wszelki wypadek. Kurwa, nie trafiłem, no. Tutaj mamy gaz. To pójdziemy tutaj. No i ogólnie z leftem trzeba się łączyć. Nie patrzę nawet na cenę, po jakiej sprzedaję. Nie sprzedawać, czekamy. Tu się złoże skończyło. 5000, możemy trochę kretów popuszczać. A bez przesady, bo musimy zrobić tak i tak. I tu zamykamy. No, zbyt dużo ropy to my nie mamy. Ale w sumie może zrobimy sobie jeszcze tak. I co, koniec ropy, ta? A i nie. A mamy czerwiec. Mały skanerek, pyk. Musimy mieć... A nie, musimy trochę poczekać, bo... Strzelaj mi troszkę. Dobra. Dobra, czekamy jak trochę to lipiec. No to mamy trochę czasu, żeby zapoczekać. No po ropy to tutaj to nie ma. <laughs> Jeszcze sobie poczekamy. Sierpień dopiero. Śpieszymy czas. Jak chcę ten gaz rośnie. To rośnie chyba, nie? Chyba da. Wrzesień. Październik. W połowie października. Możemy sobie już tutaj pyk. Pyk. Otwieramy tu. Otwieramy tu. I otwieramy tu. No jeszcze trochę gazu mamy. Dobra, teraz. No, zbyt dużo tej ropy to mi nie mieliśmy, ale 10 koła chociaż wpadło, nie jesteśmy na minusie. Dobra, dobra, dobra. Zakończ. Był gdzieś jeszcze... O, była jeszcze ropa. Dobra, i co się teraz wydarzy? O, to na minusie. Świetna robota. Udało ci się zgromadzić ponad połowę udziałów w miasteczku. Wygrywasz kampanię i będziesz nowym burmistrzem. Mam dla ciebie wyjątkową nagrodę. Spotkaj się ze mną w ratuszu. O, ich już nie ma w ogóle. Ratusz. Dobra robota. Jestem pewien, że będziesz prawie tak dobrym burmistrzem jak ja. Porady burmistrza? Aukcja terenu. Mam dla ciebie wyjątkowy prezent. Przyjdź go zobaczyć. Widzisz tę wyspę tam? Jest twoja, aby na niej wydobywać. Która ta? Skończyliśmy. Wróćmy na zewnątrz. I co? W takim razie, kop? Czy jesteś gotowy na ostateczne wyzwanie? No tak. Kurwa, już się boję. Dobra. Jakieś ostateczne wyzwanie mamy. Dobra, już widzę, już widzę. Dobra. O co tu chodzi? Dobra, ulepszamy. Dawaj konie, dawaj tutaj. Mogłem sobie załatwić jeszcze jakieś te upgrade'y. Tutaj coś widzę. Łączymy się, ta. Dawaj tutaj. Koni, konie, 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 konie. To kiedy wydobywamy? Do grudnia też, dobra. Sasi. Dobra, włączyliśmy się, ale już tutaj widzę kolejne, też się włączymy. Konie, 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 konie. Kurwa. Odbierać, odbierać to. No, łączymy się. 60. Wszędzie jest cena do dupy.
56, 50. Kurde, ile ropy tam jest. Przelewać to. Nie trafiłem w żadną. O, fajnie. 40, 40. 57. No, o, dobra, dobra, rośnie tutaj, sprzelawać mi trochę. Musimy się przebić tutaj. Albo tutaj nawet. Tutaj, tutaj. 1,8, 1,9, a nie, tu jest lepiej. Tu już nic nie wydobywa, przebijamy się. Tutaj coś jest też. Od groma ropy. Tu jest gaz, ale nie chcę z gazem się bawić. Kurwa, co jest? Ile ropy? Ciągnąć to wszystko. Wszystko ulepszymy sobie tutaj na dwójkę. Tutaj też na dwójkę. Tu też jest ropa. Stop. Ja już wiem, że ja tego nie wydobędę wszystkiego. 86, o, tutaj znowu rośnie. Tutaj mi idź. Dobra, cena spada, więc na razie kończymy. Nie ma opcji, że wam to wydobędę, nie? Może gdzieś tutaj coś jeszcze? O, oczywiście, że tak. Dobra, sorry, że tak mało mówię, ale skupiam się. Sprzedawać. Bo tu jeszcze jest takie małe, już mam limit odnóg. Tutaj, tutaj. Dobra, dobra. Co tu się dzieje? Tutaj coś jest. Aż pies mi szczeka. Jak gdzie się nie wbije, to mam ropę.
Tutaj to jest ten jeden duży zbiornik. Grudzień już mamy, więc tam wyjebanko, nie? Zobaczymy, co się wydarzy. Dobra, to jeszcze tutaj dawaj. No, kurwa, ile jeszcze tego to wydobycia było? Dobra, i co teraz? Koniec gry. Gratulacje, wygrałeś tę grę. Możesz teraz grać w Turmoil w trybie eksperta, gdzie postacie mają szczególnie umiejętności, a konkurencja jest cięższa. Świetna robota. Urobiłeś się jak koń. Powinieneś dostać kilka podków? Ja i moje krety bardzo się cieszymy, że ci się powiodło. Hurra, czas na imprezę. Jestem pewien, że kupisz każdą kolejkę. Pewnie, że tak. Dobra robota. Jestem pewien, że będziesz prawie tak dobrym burmistrzem jak ja. Kłania się tobie i twojemu 24-karatowemu wydobyciu ropy naftowej. Twój wyczyn był nawet większy niż mój biceps. <laughs> Będę tęsknić za naszymi wspólnymi wycieczkami. Zanim przetestujesz swoje umiejętności w trybie eksperta, odwiedź mnie po raz ostatni w moim banku, aby sprawdzić ogólne statystyki swojej kampanii. No możemy sobie sprawdzić, nie? Bo mamy ile? 23 minut ten. Jeżeli dalej będzie ci tak szło, mam wątpliwości, czy wszystkie twoje pieniądze zmieszczą się w twoim sejfie. Chcesz zobaczyć, jak ci poszło? Tutaj mamy statystyki z całej kampanii. Zarobki 1 900 000, tak, tak dobrze to czytam. Wydatki 673 tysiące. Oprocentowanie, bonus za wcześniejsze zakończenie dzierżawy 9 tysięcy. Ogólnie 1 200 1 242. Wykresy to tam nie. Ilość sprzedanych bryłek, no w chuj. Zarobiona suma pieniędzy, spora. 1,19 za bryłkę, ilość sprzedanych bryłek. Suma 1,18. No, wydatki, a tu nie, zrzuty ekranu nie są dostępne. No dobra, zakończyliśmy Turmoil, tą podstawkę. Kolejne odcinki będą z dodatku. Dodatku, który już wam mówię, bo nawet nie pamiętam. Kontynuuj grę. No nie, no już powrót do menu. Postępy zostały zapisane, ok. Czekamy. O, the Heart of Head. Head to się czyta? Head is on? Is on? Head is on? Head, head. No, ogólnie no, ten dodatek właśnie. Weźmiemy sobie kogoś innego. Ale na tą chwilę dziękuję bardzo za obejrzenie. Przeszliśmy podstawkę. Jakoś tam z małymi trudami, ale daliśmy radę. I co, widzimy się w kolejnym odcinku w dodatku. Dziękuję bardzo, zostawcie jakąś obserwację, subskrypcję może, jakąś łapkę, jakiś komentarz, czy się wam podobało, czy się nie podobało. I teraz tak. Dobra, to już w następnym odcinku powiemy. Dzięki, na razie.